Dzisiaj jest tłusty czwartek i trzeba zrobić pączki. Dziewczynki na pewno chciałyby mi pomóc. Zawołam je. Lena! Ania! Co? Chodźcie na chwilę. Okej, Aniu, musimy iść. O co chodzi? Dzisiaj jest tłusty czwartek. Chcecie mi pomóc w robieniu pączków? Tak! No to dobrze, zaczynamy. Kto chce zacząć pomagać? Ja! Aniu, nasyp do tej miski mąkę. Okej, ale mamo, dasz mi mąkę? Tak. Jest mąka. Przy okazji wezmę też cukier. Dobrze, Aniu, wsyp mąkę do miski. Już, mamo. No dobrze, no to teraz zadanie dla Lenki. Lenko, wlej do tej mąki mleko. Dobrze, mamo. Jest mleko. Mamo, ile tego mleka? Tyle, ile do szklanki się mieści. O, okej. Już, mamo. Dobrze, Lenko. Teraz zadanie dla Ani. Wlej do tej miski 4 żółtka. Dam ci jajka. Dziękuję, mamo. Proszę bardzo, Aniu. Dziękuję, mamo. Jedno jajko. Drugie jajko. Trzecie jajko. I ostatnie, czwarte jajko. Brawo, Aniu. Teraz zadanie dla ciebie, Lenko. Ty musisz wsypać do naszego ciasta na pączki cukier. Dobrze, mamo. Ile tego cukru? Tak, 3 łyżeczki. Nie mam łyżeczki. Mogę ci dać, jeśli chcesz. Tak, mamo, poproszę. Proszę, Lenko, łyżeczka. Dziękuję, mamo. Jedna łyżeczka cukru, druga łyżeczka cukru i trzecia łyżka cukru. Brawo, Lenko. Teraz zadanie dla Ani. Aniu, ty wsadź drożdże do tej miski. Dobrze, mamo. Już, mamusiu. Dobrze, Aniu, siadaj na krześle. Teraz zadanie dla ciebie, Lenko. Wsadź do tej miski masło.
Już, mamo. Dobrze. Aniu, teraz zadanie dla ciebie. Wsyp do tej miski szczyptę soli. Okej, mamo. Sól, sól, sól. Już, mamo. Super, Aniu. I tyle. Teraz trzeba posprzątać ze stołu, wszystko razem zmiksować. My nie sprzątamy, my idziemy się bawić. Ech, ech, jak zawsze wszystko ja muszę robić. Sama. Oczywiście sprząta się lepiej przy muzyce. Włączę muzykę. Niech to wszystko już się zmiksuje. Pip. I już się miksuje. Wyłączę radio. Ciasto już się zmiksowało. Teraz trzeba przykryć ciasto kocem, żeby wyrosło. Idealnie. Kiedy będą pączki? Ciasto musi teraz wyrosnąć. O, jeszcze tyle czekania. Ale ten Michał niecierpliwy. Półtorej godziny później. Sprawdźmy, jak tam nasze ciasto. O, jak wyrosło! Idealnie na pączki. Trzeba ulepić kształt pączków. Wyszło, że będziemy mieli 4 pączki. Idealnie dla naszej rodziny. Teraz trzeba te pączki usmażyć. Wyciągnę garnek. Wsadzimy do tego garnka smalec. A teraz włączam kuchenkę. Pip, pip, pip. Teraz trzeba czekać. No dobrze, roztopiło się. Teraz wrzucamy do niego pączki. Ledwo się zmieściło. Teraz poczekajmy kilka minut. Kilka minut później. Pączki już się usmażyły. Mogę je ściągać. Jak ładnie pachną. Zrobię jeszcze lukier. Do miski wsypię cukier i zaleję wodą. I już mamy lukier. Teraz trzeba zamoczyć pączki. Pierwszy pączek jest. Drugi pączek jest. Trzeci pączek jest. I ostatni pączek. I już. Dam je tutaj. Dziewczynki, Michał, pączki! Słyszałam pączki. Pączki! Jej, pączki nareszcie! Pączki! Pychota! Najlepsze pączki na świecie. Pycha! Szkoda, że już nie ma. Jeśli podobał Wam się filmik, dajcie kciuki w górę! A żeby nie przegapić kolejnych odcinków, subskrybuj kanał! Dziękujemy!